Witam Państwa. Mamy nowy rok, a więc będą też nowe wyzwania. Ja zacząłem od takiego mocniejszego uderzenia. Znajdujemy się właśnie w sztolni lodowej w Krzeszowicach, pod górą Buczyna. Zapraszam Państwa na wędrówkę po tej sztolni. Całe korytarze mają dosyć taką długość porządną, bo szerokości w ogóle mają około trzy i pół metra, trzy siedemdziesiąt, wysokość pięć do pięć i pół metra, a ciągną się pierwszy odcinek, tym, w którym się teraz znajdujemy, ma dwadzieścia osiem metrów długości. Dosyć poobsypywane w niektórych miejscach, ale zawaleniem nagłym nie zagraża. Dosyć tu jest zabrudzona ta sztolnia, ale jak to zwykle bywa w takich miejscach, mamy takie społeczeństwo. I właśnie dochodzimy do rozwidlenia korytarzy. Najpierw przejdziemy się tym głównym korytarzem. Ma długości około pięćdziesięciu metrów. Więc idziemy dalej. Z początku bałem się tu wchodzić, gdyż wynalazłem w internecie, że zimują tutaj nietoperze. I myślałem, że sobie to odpuszczę, zwiedzanie, ale niestety, to znaczy niestety i stety, wszedłem tak jakby powiedzieć profilaktycznie na szybkiego najpierw, bo mówię, jeżeli coś zauważę, no to się wycofam, ale okazuje się, że ani jednego nietoperka tu nie ma. Więc w tej chwili mogę na spokojnie sobie wejść i pozwiedzać.
I tak, idziemy dalej. I tu właśnie mamy końcówkę tego korytarza. No i proszę Państwa, tu się zaczyna. Kupa gruzu, śmieci, jak widać. I dochodzimy do momentu, w którym jest, śmieci znajduje się od góry. Proszę spojrzeć. W tym miejscu, z tego co wyczytałem, znajduje się otwór pionowy o długości gdzieś około dwudziestu metrów i on właśnie jest zasypany. Tu mamy połączenie z tym bocznym korytarzem, do którego było odejście wcześniej. Więc sobie teraz tu zejdziemy, tylko delikatnie, powoli. O, tak. Idziemy dalej. I zaraz skręcimy w prawo. Proszę. I tak samo, proszę Państwa, mamy korytarz. Około pięciu metrów, pięć i pół wysokości. Szerokość też w granicach trzy siedemdziesiąt. Widać, że to było robione z głową. Natomiast dlaczego te wysokości tu się różnią? Prawdopodobnie dlatego, że tu przechowywano lód. Po wyjściu, jakby powiedzieć, ze tej sztolni, dawno, dawno temu znajdowały się stawy. I to była sztolnia dla użytku browarów tęczyńskich. Tu właśnie przechowywano ten lód. Wycinano kawałki po prostu lodu ze stawu i tu składowano. Przez okres po prostu letni tej sztolni mógł być jak najdłużej przechowywany. Dlatego gdy on stopniowo topniał, bo wiadomo, tu ta temperatura już w lecie nie jest taka jak zimowa, minusowe, więc yy, te wysokości są dlatego, że to prawdopodobnie było zrobione ze spadkiem, że ta woda, która się topiła, odpływała ze sztolni. I tak widzimy. Tak, u wysokości takie, proszę. Dosyć wysoko. Idziemy dalej.
I to chodzimy do połączenia z głównym korytarzem. Tu już widzimy, jest przejście, połączenie dosyć wysokie. Zrobione jest na zasadzie też łuku. Dla bezpieczeństwa właśnie w ten sposób no nie zawali się. Lewy, po prostu takie łukowate stropy zawsze są bezpieczniejsze. I tu. I tutaj mamy wejście. I teraz pójdziemy w tym kierunku. Znowu jest obsypana ziemia z gruzem. Raczej to nie ziemia, tylko glinka. Obejdziemy to delikatnie. Jeszcze tutaj ciekawostka jest taka. Proszę. Samo wejście do sztolni jest trochę dosyć wyższe. Tutaj jak widzimy te murki, tu prawdopodobnie było to jakby podwójne jakieś wejście. Tu prawdopodobnie był otwór wjazdowy z jakimś tam po prostu półłukiem i tu była pomiędzy tym murkiem a tym wejściem była taka komora odgradzająca yy, główny korytarz. Prawdopodobnie, żeby zminimalizować różnicę tych temperatur, jakie panują po prostu na zewnątrz i w środku. W tym celu to było zrobione. I tak zakończymy dzisiejszą wędrówkę. Jeszcze spojrzenie ostatnie w głąb korytarzy. I dziękuję Państwu i do usłyszenia.